sto osiemdziesiąt. Tyle walut na świecie uznawanych jest przez Organizację Narodów Zjednoczonych. Wszyscy wiemy, że euro czy dolar są drogie w stosunku do złotówki, ale która waluta jest najdroższa na świecie? Zobaczcie top pięć. Miejsce piąte. Brytyjski funt szterling. Jego obecny kurs do złotówki to około pięć trzydzieści dwa. Poza Wielką Brytanią funt szterling używany jest na jej terytoriach zależnych, jak na przykład Gibraltar czy Falklandy, a także nieoficjalnie w poturbowanym gospodarczo Zimbabwe. Funt szterling jest często oznaczany symbolem przekreślonego L. Jest pisany w starym stylu, z wielkiej litery, a przekreślenie oznacza, że to skrót. Pochodzi od łacińskiego słowa libra, które jednocześnie oznacza wagę, ale także jednostkę masy, funta. W celu odróżnienia jednostki pieniężnej od jednostki wagi dodano słowo szterling, co w przypadku srebra można przetłumaczyć z angielskiego jako najwyższej próby. Miejsce czwarte. Dinar Jordanii. Obecnie za jednego jordańskiego dinara trzeba zapłacić około pięć złotych czterdzieści groszy. Do obiegu dinar jordański został wprowadzony w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, kiedy to wycofano funta palestyńskiego. Jednostka monetarna Jordanii dzieli się na sto piastrów. Obecnie w obiegu jest pięć nominałów banknotów i siedem nominałów monet, w tym na przykład moneta o nominale pół piastra, dwa i pół piastra czy pół dinara. Na miejscu trzecim w zestawieniu najdroższych walut świata uplasował się Rial Omanu, za którego obecnie trzeba zapłacić dziewięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Przed rokiem tysiąc dziewięćset czterdziestym w Omanie głównymi walutami były rupia indyjska i talar Marii Teresy, zwany lokalnie rialem. Wśród banknotów omańskiej waluty znajdziemy między innymi taką o nominale jednej drugiej riala. Miejsce drugie. Dinar Bahrajnu. Jego kurs to obecnie około dziesięć złotych szesnaście groszy. Kurs dinara bahrajńskiego jest na sztywno ustalany w stosunku do dolara amerykańskiego i można go wymienić na tyle dolarów. Najdroższą walutą świata jest zaś dinar Kuwejtu, za którego trzeba zapłacić obecnie około dwanaście siedemdziesiąt siedem. Waluta została wprowadzona do obiegu w sześćdziesiątym pierwszym roku w miejsce rupii Zatoki Perskiej. Choć dinar kuwejcki jest najdroższą walutą świata, to używany jest jednak tylko w Kuwejcie oraz kilku innych krajach arabskich, co sprawia, że prawdopodobnie dlatego o niej nigdy nie słyszałeś. Dlatego waluta najdroższa wcale nie oznacza najważniejsza. Wysokość kursu waluty odzwierciedla siłę i stabilność prawnego środka płatniczego kraju, a waluty krajów odnoszących sukcesy gospodarcze są silne i mają tendencję do wzrostu wartości.
Wysoka wartość waluty oznacza również, że procesy inflacyjne są właściwie kontrolowane przez państwo, czyli między innymi pieniądza nie drukuje się za dużo. Jednak o randze ważności waluty nie świadczy tylko jej wartość, lecz zwłaszcza popularność jej stosowania w wielu państwach świata w trakcie dokonywania wszelkiego rodzaju transakcji międzynarodowych. Niezależnie od zmieniającej się ostatnio dynamicznie sytuacji gospodarczej na świecie, najważniejszymi walutami wciąż zostają euro, dolar, frank szwajcarski czy funt brytyjski. I chociaż nie są najdroższymi walutami, to jednak na ich notowania zwraca się największą uwagę. Dla handlującego międzynarodowo przedsiębiorcy to, jak kształtują się kursy walut, przekłada się albo na wymierne zyski, albo straty. Bez odpowiedniej analizy i strategii kursowej różnica w kursie trzech groszy przy transakcji opiewającej na sto tysięcy euro wynosi aż trzy tysiące złotych straty. Oczywiście, żeby nie być stratnym, można do takiej transakcji odpowiednio się przygotować. Na przykład korzystając z raportów walutowych przygotowanych przez specjalistów strategie walutowe kropka com. Dzięki przygotowanym przez nich analizom przedsiębiorcy mogą planować płatności międzynarodowe tak, aby były one realizowane po możliwie najkorzystniejszym dla nich kursie, a co za tym idzie, nie tracić na przewalutowaniu. W skali miesiąca czy roku przekładać się to może na gigantyczne oszczędności liczone w setkach tysięcy złotych. Do tego pierwszy miesiąc korzystania z usług strategie walutowe kropka com jest bezpłatny. Najdroższy nie zawsze znaczy najważniejszy. Tak na pewno jest w przypadku walut. Choć za dinara kuwejckiego trzeba dać ponad dwanaście złotych, to w skali globalnej gospodarki nie znaczą praktycznie nic i przy potędze euro czy dolara kompletnie blednie. Dziękuję, do widzenia.